Ze swoim najnowszym komputerem mam różne perypetie, ale ostatnio problemy zaczynają mnie przytłaczać. Od samego początku Bluetooth działał w kratkę, ale wówczas wymiana była pilna, więc kupiłem zewnętrzny moduł. Ostatnio jednak to w obszarach pracy mój P C zachowuje się tragicznie. No bo montując dla was materiały przykładowo, DaVinci Resolve potrafi się wyłączyć w losowych momentach. I już wiem, że tego TikToka też będę odpalał kilkukrotnie, ponieważ działanie jest niestabilne i raz wszystko działa super, a innym razem w przeciągu pięciu minut Resolve wyłączy mi się z siedem razy. Dosłownie sytuacja z wczoraj. Miałem zmontowany gotowy materiał i niestety, ale eksport wykrzaczył się sześciokrotnie, więc no ogromna strata czasu. A poza tym tak średnio ze dwa razy w tygodniu mam blue screena. Dlaczego? No, dobre pytanie. Zmieniłem RAM, zasilacz, nośniki danych, a i karta graficzna była przekładana, kompletnie nic to nie dało. I tak naprawdę w tym momencie celuję albo w płytę główną, albo w procesor, chociaż być może wy macie jakieś pomysły. Przyznam, powoli zaczynam żałować przesiadki na A M D. Z drugiej strony, no lubię ten brak kabli i format M A T X w białej kolorystyce, który akurat M S I oferowało. Tak więc nie wiem, co z tym fantem zrobić, bo mój komputer wizualnie podoba mi się niesamowicie mocno, teraz chciałem wymienić kartę graficzną na białą, ale powoli w mojej głowie zaczyna się rodzić plan ucieczki na Intela, ale być może macie jakieś pomysły. Dajcie znać pod spodem.